Nowy dezodorant Fa. Odkryj nową świeżość Fa. Brzoskwiniowy zapach Ice Tea rozbudzi twoje zmysły i otworzy przed tobą nowy, fascynujący świat. Poczuj ożywczą świeżość przez 24 godziny na dobę. Inspirującą świeżość Fa.
I know that it's all mine. That taste divine. Oh, show me heaven rich and slow. It's pure perfection. Oh, show me heaven.
Cadbury. Niebiański smak.
Dzisiaj, jutro, zawsze będzie już łatwiej, smaczniej, bo puszystą mąkę w kuchni już masz. Puszysta, świat wiruje i gotowe już ciasto, ciasto. Weź puszystą w kuchni, dobrze się baw.
To jest ten sam kick, który daje ci Meller. Meller. Mały kick w środku.
Twoje dziecko daje ci coś do zrozumienia. Może chce zabrać cię do McDonald's. Na pewno. Czekają tu na nie zestawy Happy Meal za jedyne 6,90. Happy Meal to hamburger, cheeseburger lub kurczak McNuggets i frytki oraz napój. A do tego zawsze wspaniała zabawka. Zawsze świetna zabawa. Happy Meal tylko 6,90. Tylko w McDonald's.
W McDonald's spotkajmy się.
Rady dla sprytnych.
Znowu nie jest czyste.
Ślady po plamach?
Te tanie proszki nie piorą do czysta. Czy muszę kupować drogo?
Nie drogo, lecz sprytnie. Nowa Pollena Rex ma enzymy i substancje aktywne.
Pollena Rex usuwa nawet oporne plamy z tłuszczu.
Cudownie.
Ciągle ślady po plamach?
Ani śladu. I pachnie tak świeżo. Naprawdę sprytne pranie.
Nowa Pollena Rex. Sprytny sposób na pranie.
Gillette przedstawia wyjątkowy dezodorant antyperspiracyjny dla mężczyzn. Gillette Series Pacific Light. Z łatwością docierający do skóry przezroczysty żel, który zapobiega nadmiernemu wydzielaniu potu i przykremu zapachowi. Zapewnia niezawodną ochronę na cały dzień. Jest bezbarwny, więc nie pozostawia śladów. Gillette Series Pacific Light. Bezbarwny antyperspirant w żelu. Gillette, oficjalny sponsor Mistrzostw Świata Francja 98.
Bo makaronów takich nigdy nie widział świat. Nic nie zachwyca bardziej niż lubelskiego smak. Wśród wielu kształtów każdy kusi cię. Nie czekaj więc i lubelski weź. Gdy z makaronów 100 lubelski wybierzesz dziś, odnaleźć możesz moc energii i zdrowia w nim. Z lubelskim wszystko będzie łatwe tak i oczaruje cię ten smak.
Makaron lubelski ekstra. Wszystkie kształty smaku.
Niezły jestem, taki przystojny i śniady, ale dopiero z nią nabrałem wyrazu, a moje życie smaku jest taka świeża, maślana. Razem niczego nam nie brakuje. No, może trochę spokoju. Rama to jest smak.